Pokazuje, że jest mocny, pokazywał dobre skoki także Kamil na treningach. Był najlepszym zawodnikiem naszej drużyny. No i teraz... O, ho, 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 ho. Rok temu w Wiśle, zdaje się, wygrał kwalifikację, prawda? Przed pierwszym konkursem. 135 metrów. No to to jest skok z zupełnie innej ligi. Faktem jest, że bardzo mocny wiatr, ponad 1,5 metra na sekundę podczas próby Kamila, no ale rzeczywiście popłynął pięknie w powietrzu. Jak zwykle wysokie oceny, najwyższe oceny za styl, 1,19,5 skrajna, pozostałe po 19 punktów. Mistrz wrócił w dobrym stylu.
19. sezon Kamila w Pucharze Świata. No a Niżny Tagil jest jedynym obiektem, który w tym sezonie, na którym jeszcze nie wygrał.
Na którym jeszcze nie wygrał.
Tak, no ostatnie 11 lat z rzędu wygrane co najmniej jeden konkurs.
Też po dłuższej przerwie Kamil wraca do rywalizacji. Dzisiaj w jednym z treningów znakomity występ. No więc miejmy nadzieję, że teraz też będzie bardzo dobry skok Kamila. Jest znakomity skok Kamila! No rewelacyjna dyspozycja. Na pewno głodnych skakania, głodnych powrócenia do wielkiej formy, jaką przez lata ostatnio prezentowali. Po tej mizerii, jaką mamy w tym sezonie, nagle budzą się z bardzo głębokiego zimowego snu i Dawid, i Piotr, i teraz Kamil, który skacze 146 metrów. Troszkę tam sędziowie czepili się tego lądowania, bo tam nie było telemarku, równolegle ułożone stopy, a więc noty po 17,5 punktu, ale za wiatr odjęte 9,5 i łączna nota 136,2. Brawo! Udało się po tych perypetiach covidowych dolecieć do Willingen i wystartować dobrze.
Pięknie!